Dzień dobry, witam Państwa serdecznie na konferencji prasowej Prawa i Sprawiedliwości z udziałem panów posłów, pana ministra Dawida Jackiewicza, pana posła Marcina Mastalerka. Będziemy mówić o tym, co od wczoraj nabrało nowej energii, także wśród dziennikarzy, to znaczy standardy, które obowiązują na styku rzecznik rządu, duża prywatna gazeta, ale szerzej chyba obyczaje polityczne w Platformie Obywatelskiej, bo lokalizacyjnie Platforma Obywatelska różne dziwne sprawy załatwia w coraz dziwniejszych miejscach. Zaczęło się od stacji benzynowych, afera hazardowa, cmentarze. Tam spotykali się ważni działacze Platformy Obywatelskiej. Dziś to jest pierwsza trzydzieści w nocy przy śmietniku. Tam załatwia się ważne sprawy dla Platformy Obywatelskiej. No cóż, ten rząd nie tylko w sferze publicznej, ale także w sferze miejsc spotkań schodzi coraz niżej. Ale rzecz oprócz tej sfery takiej bardzo mocno żartobliwej jest też poważna, albo nawet bardzo poważna, bo po pierwsze mamy do czynienia z niewątpliwym zamachem na wolność słowa, a w tle tego zamachu stoi spotkanie rzecznika rządu z wydawcą gazety. Po drugie, okazuje się, że panowie znają się świetnie, o tym będzie mowa później, z wczesnych lat młodości i to stawia pod znakiem zapytania samą transakcję zakupu Rzeczpospolitej. A po trzecie, na pytania pana posła Marcina Mastalerka uzyskaliśmy częściową odpowiedź i o tym także pan poseł Marcin Mastalerek będzie mówił. Bardzo proszę.
Szanowni Państwo, informowaliśmy już o interpelacji do rzecznika rządu w sprawie spotkania z właścicielem Rzeczpospolitej, panem Hajdarowiczem. Oczekujemy po ostatnich informacjach, tym bardziej formalnej odpowiedzi na te pytania. Mam nadzieję, że na piśmie jak najszybciej rzecznik rządu Graś odpowie na postawione w tej interpelacji pytania, dlatego że wczoraj na konferencji prasowej informował jedynie o rozmowie telefonicznej z panem Hajdarowiczem. Później jedna z redakcji poinformowała, że doszło do spotkania o pierwszej trzydzieści, gdzieś pod śmietnikiem, gdzieś pod blokiem. Chcemy wyjaśnić okoliczności tego spotkania. Chcemy dowiedzieć się, o czym rozmawiano na tym spotkaniu. To jest dziś bardzo istotne, dlatego że pan Graś mija się z prawdą, mówiąc najpierw o rozmowie telefonicznej, teraz dowiadujemy się, że było to spotkanie. Trzeba to wszystko wyjaśnić, to jest bardzo ważna sprawa i trzeba dziś publicznie zadać bardzo istotne pytanie. Dlatego, że pan Hajdarowicz, który jest od wielu lat znajomym rzecznika rządu Grasia, w październiku dwa tysiące jedenastego roku po wyborach do Sejmu odkupił udziały Skarbu Państwa w Rzeczpospolitej. Trzeba zadać pytanie, czy niepisaną zasadą w tej umowie była zasada, że właściciel Rzeczpospolitej będzie informował rzecznika rządu lub przedstawicieli rządu o niewygodnych dla rządu publikacjach, w ogóle o publikacjach. Takie pytania same się nasuwają, ale Reasumując, chcemy odpowiedzi jak najszybciej na piśmie na interpelację, dlatego że rzecznik rządu mijał się z prawdą.
Bardzo proszę, pan minister Dawid Jackiewicz.
Szanowni Państwo, po raz kolejny zmuszeni jesteśmy jako opozycja zażądać zwołania nadzwyczajnego posiedzenia Komisji Skarbu Państwa. To już kolejny temat w tym tygodniu, który wymaga takich ekstraordynaryjnych działań z naszej strony. Uważamy, że tylko w ten sposób będziemy mogli wymóc na ministrze Skarbu Państwa podanie do publicznej wiadomości wszystkich informacji dotyczących procesu sprzedaży, prywatyzacji Rzeczpospolitej. Chcemy usłyszeć, jakie inne porozumienia pomiędzy panem Mikołajem Budzanowskim a panem Hajdarowiczem, Hajdarowiczem towarzyszyły tej transakcji. Chcemy wiedzieć, do jakich zobowiązań posunął się pan Hajdarowicz w stosunku do rządu, do pana ministra Mikołaja Budzanowskiego w związku z tą transakcją. Chcemy wiedzieć również, czy prawdą jest, że inna transakcja towarzysząca w tym samym czasie mająca miejsce, czyli, czyli sprzedaż P W Rzeczpospolita na rzecz jednej ze spółek pana Hajdarowicza, a mianowicie spółki N F I Jupiter. Czy rzeczywiście doszło w tej sytuacji do sprzedaży spółki poniżej wartości i spółki, w stosunku do której pan Hajdarowicz miał bardzo poważny dług, dług liczony mniej więcej jako sześćdziesiąt milionów złotych. I jeśli ta operacja, o której w tej chwili mówimy, miała miejsce, jeśli tego typu zobowiązania i nieujawnione porozumienia miały miejsce, to nic dziwnego, że pan Hajdarowicz jest potem tak spolegliwy w stosunku do a, oczekiwań rządu, oczekiwań pana Mikołaja Budzanowskiego. Takie są nasze podejrzenia. Chcemy, aby te nasze wątpliwości wyjaśnił pan minister Mikołaj Budzanowski w czasie posiedzenia, nadzwyczajnego posiedzenia Komisji Skarbu Państwa.
I ja jeszcze na koniec tylko powiem, że tak jak, jak rzecznik do rzecznika zwracam się do Pawła Grasia z pytaniem, czy wieczorem o pierwszej trzydzieści na, w tym spotkaniu lub na innych spotkaniach z panem Hajdarowiczem Paweł Graś żądał zwolnienia dziennikarzy, którzy odpowiadają za ten artykuł. Czy Paweł Graś stoi za tym i jego żądania stoją za tym, że został zwolniony redaktor naczelny Rzeczpospolitej, że został zwolniony szef działu krajowego, zastępca redaktora naczelnego i dziennikarz, który napisał ten artykuł? Żądam odpowiedzi w sferze publicznej, czy to Paweł Graś przedstawił te nazwiska do zwolnienia właścicielowi gazety. Mm, bardzo proszę, panie redaktorze.
Dzień dobry, Tomasz Grzelowski, Telewizja Superstacja. Chciałem zapytać, ponieważ w ostatnich dniach to jest kolejna taka sytuacja, gdzie państwo wnioskujecie o nadzwyczajne posiedzenie komisji, czy też zwołanie w ogóle posiedzenia komisji. Ja zmierzam do poprzedniej państwa konferencji. Chodzi mi o sprawę związaną z szefem dyplomacji Radosławem Sikorskim. Przepraszam bardzo. Chodzi oczywiście o ten wpis na Twitterze odnoszący się do P G N I G. Czy znany jest termin posiedzenia komisji, o który wtedy wnioskowaliście? Jak ta sprawa w waszym odbiorze, w waszej ocenie rozwija się?
Panie redaktorze, po pierwsze chcę powiedzieć, że dobrym zwyczajem poprzednich, w Sejmu poprzednich kadencji było to, iż przewodniczącym Komisji Skarbu Państwa był przedstawiciel opozycji. Ta zasada została złamana w roku dwa tysiące siódmym. Platforma Obywatelska zażądała przewodniczącego Komisji Skarbu Państwa dla siebie i tę funkcję sprawuje. Zostaliśmy jako opozycja pozbawieni możliwości kontroli nadzoru nad majątkiem państwowym. To niezwykle utrudnia nam normalną, taką codzienną działalność Komisji Skarbu Państwa. Powoduje to również, że musimy Państwa epatować informacjami o tym, że zwołujemy coraz to nowe posiedzenie Komisji Skarbu Państwa.
Ale
Krótko rzecz biorąc, nie możemy go zwołać. Jesteśmy stawiani w takiej sytuacji, w której nasze wnioski są odrzucane z powodów formalnych, z powodu kruczków formalnych, bądź też brakuje głosów do tego, żeby zwołać takie posiedzenie komisji. Wszystko po to, aby tej dyskusji nie było. W tej sytuacji jest również tak samo. Brakuje jednego głosu do tego, żeby zwołać Komisję Skarbu Państwa i nie będzie z tej strony, ze strony pana przewodniczącego Szejnfelda, żadnej taryfy ulgowej. Po prostu nie chcą tej dyskusji, nie chcą dyskusji na tematy związane ze Skarbem Państwa i spółkami Skarbu Państwa.
to w takim razie, czy jest to sytuacja patowa, czy macie jeszcze jakąś inną możliwość, żeby do, dojść tej prawdy, której oczekujecie, zarówno jeżeli chodzi o ministra Sikorskiego, jak i tutaj o rzecznika rządu Pawła Grasia?
My zdobędziemy odpowiednią ilość głosów, niezależnie od tego, jak wielkie problemy będzie nam stwarzał pan przewodniczący Adam Szejnfeld. Doprowadzimy do dyskusji publicznej na temat zarówno sprawy tweetowania pana Radka Sikorskiego, sprawy sprzedaży Rzeczpospolitej, sprawy kilku innych projektów, które bulwersują opinię publiczną w ostatnich dniach. Doprowadzimy do tego z całą pewnością. W niektórych przypadkach przeniesiemy dyskusję na poziom innych komisji, tam gdzie jakby klimat do dyskusji jest lepszy.
Jak, na, na, jak oni nam tak, to my im tak. Będziemy najwyżej zwoływać posiedzenia łączonych komisji, tak by tych głosów na specjalne komisje było odpowiednio dużo, no ale chyba nie o to chodzi, żeby tego typu praktyki miały miejsce. Myślę, że presja opinii publicznej państwa także tu mocno pomoże.
Dlatego pytałem.
Bardzo dziękuję.
Panie, panie pośle, zwracam się do pana posła Hofmana. Pan zaczął dzisiejszą konferencję od stwierdzenia o, na temat obyczajów politycznych. Chciałem zapytać, czy ze strony Prawa i Sprawiedliwości będzie reakcja na wypowiedzi Janusza Palikota? Ja nie chcę cytować, pan doskonale wie, chodzi o wypowiedź dla Radia Z odnośnie dziesiątego kwietnia i na przykład o dzisiejszą wypowiedź na sali posiedzeń plenarnych o to, że ruch Palikota zaprowadzi was do więzienia.
Mam iść do więzienia. Tak, że mam iść do więzienia. Co do tego z więzienia to śmieszne, znaczy to człowiek niepoważny, to z, mogę się tylko zaśmiać rzeczywiście.
No pan.
Um, a co do pierwszej sprawy, to jest w polskiej kulturze politycznej, ale w ogóle w polskiej kulturze, nie tylko wśród ludzi wierzących, obrażanie zmarłych jest czymś, co się nie mieści w głowie. Ja jestem z, z, z tym zszokowany. Jesteśmy po święcie wszystkich świętych. Nie tak dawno wszyscy wspominaliśmy swoich bliskich, modliliśmy się za nich albo ich wspominaliśmy w zależności, czy jesteśmy wierzący, czy nie. W polskiej kulturze to jest ważny dzień. Nie mija parę dni, a, a mamy do czynienia z czymś takim. Będzie specjalny briefing w tej sprawie przewodniczącego klubu, w sprawie właśnie tego że obrażania zmarłych. Myślę, że także inne akcje typu sądowego, znaczy procesy, ale o tym na tym briefingu. A co do więzienia, to, to mogę się tylko zaśmiać. Haha. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.